Grudniowy poranek. Gdy niektórzy śpią, a niektórzy już śpieszą się z przygotowywaniem wigilijnych potraw, nasza rodzinka, no cóż, zaraz sami zobaczycie. O nie! Zaspaliśmy! Co my teraz zrobimy? No ja nie wiem, kochanie, ale musimy wstawać. A, aleluja, chyba i do przodu. E, ja pójdę, e, idź obudzić dzieci, a ja pójdę szykować potrawy wigilijne. Dziadkowie przyjeżdżają, ciotka też, za, ciotki i wszyscy inni. Ale dzisiaj miała być tylko dla najbliższych, tylko dziadkowie i w ogóle. A no tak, dobra, to zajmij się dziećmi. A, a, w sumie po co ja się drze? W sumie nie ma się po co denerwować. Ja się ubiorę ze spokojem. Jak ze spokojem, jak ze spokojem? Już! Myślałam, że już pojechałeś. Jakie łeś, jakie łeś? Przesrało się chyba, pa, nara! Aaa! Dobra, nareszcie jej nie ma. Dobra, pojechał. Jak te święta mnie wykończają. Tak, no to jakieś ubranie muszę ubrać. Jakieś ubranie muszę sobie uszykować. To jej się powinno spodobać. A w domu, nie wiem, jakiś t-shirt, to chyba będzie git. Ech, obudzę dzieci i po sprawie. Tak mi się nie chce. Kochanie, kochanie, wstawaj. Ojej. I tutaj przesunął jeszcze. Kochanie, święta je są. Aaaa! I dzisiaj są święta! Tu, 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 tu. Dzisiaj wigilijny pojanek, pojanek. Du, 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 du. Gdzie moje prezenty są? Kochanie, ale wiesz, prezenty zawsze się dostaje pod koniec, po, po wieczorem, po wieczerzy. A, to weź mnie obudź po wieczerzy. Nie, jak już wstałaś, to ubieraj się. No dobra. Skoro muszę, to już to zrobię. A co się ubrać? Jakieś ubrania domowe, a później jak goście będą się zjawiać, to ubierzesz jakąś sukienkę czy coś. Dobra. To ja idę obudzić twojego brata. Okej, kochani widzowie, jak to oglądacie, znaczy, że już są święta i mam nadzieję, że no, macie udane te święta, albo mieliście się oglądać to wcześniej, albo będziecie mieli. Ja dzisiaj się muszę ubrać w jakieś ładne ciuszki. Chyba w coś się ubiorę, e, tu sobie powieszę. A po domku jakąś taką bluzkę. Chyba jest gites, nie? Dobra. Tu sobie powieszę. To lepiej schowam, bo się mama zdenerwuje. Albo dziadkowie, że są święta, ja jakieś rzeczy z Halloween jeszcze trzymam.
W ogóle podoba wam się moja ta? I tutaj mam choinkę. I sama to ją dekorowałam. Chociaż wolałabym powiedzieć, że sama ją robiłam. <laughs> Czego tato znowu ode mnie chcesz? Ja tu sobie normalnie śpię. Ale wiesz, że są święta? Tak! Siu! Jakim cudem się tak szybko przebrałeś? A skąd ja mam to wiedzieć? Wstawaj! Zapomniałam, że siostry nie mam w domu. <laughs> Dobrze, zejdźcie na dół. Mama pewnie e, szykuje potrawy wigilijne, no, e, więc może jej z czymś pomożecie. Może te pierniczki ozdobicie. Tak! Ozdabiamy pierniczki. Tylko trzeba poczekać na windę. No i a po co? Się nagniecą. <laughs> W tym samym czasie. Oj, Boże, co za ze mnie gapa jest, zapomniałam okularów. No cóż, no to już bez okularów. To chyba nie takie trudne, by przygotować potrawy. W ogóle, widzicie, kupiłam sobie takie czadowe ręczniczki. Nie wiem, czy tak to mówią teraz ta młodzież czadowe, czy już jakieś kurde sigmowe. Nie wiem, jak to nazwać, dziwne to słowo roku. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobają. I tu będziemy jeść naszą tą wigilijną wigilię, no. Tak, czy ja mam, dajmy ten, muszę tego syna obudzić, chociaż w sumie nie wiem po co. Ty, syn! A syn gdzie? Ej! Czego, mamo, znowu się drzesz? Ja tam te, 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 klucze odkładałem. Bo sobie porządek zacząłem robić w pokoju, bo wiedziałam, że jak go nie zabrać, się na mnie będziesz darła. O, no dobrze wiedziałeś. A ty nie nosisz okularów czasem? Serio, nawet nie pamiętasz, czy twoja matka nosi okulary, czy nie? A dobra, to pewnie tata nosi. No kurczę! Ja noszę okulary, po prostu zapomniałam ich z góry. Weź mi je poza tym przynieść tam z góry. Nie chce mi się. Aha, to dzięki za takiego syna. No cóż, przyszykuję pewnie pierniczki, będą dzieci chciały dekorować, więc przyszykuję. I do tego powiększę. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać, no, pod efekt końcowy. Dobra, ja tutaj do was wracam. Pewnie nie wiedzieliście, że ten stół da się normalnie rozłożyć. No co ty znowu? Tylko siedzisz, nikt mi w tym domu nie pomaga, no! Mamo, ale ja sobie tylko usiadłem, by film obejrzeć. To mogę chociaż kuzę. Kuzę po ten, poganiać. Kuzę? X D. Nie łap mnie za słówka. Idź po moje okulary. Dobra, pójdę do pokoju. Po moje okulary i to już. No dobra, dobra, Boże, no. Po co się tak denerwować? Właśnie, pewnie mnie źle zrozumieliście, bo powiedziałam, że dzieci będą ozdabiać pierniki, ale pierniki już ozdobili. Będą tworzyć dom piernikowy, tak jak e, robili to w zeszłym roku u dziadków, tylko w zeszłym ro- roku robili e, nie domek, tylko robili ogromnego piernika. A w tym roku zrobią pewnie, no, jak już powiedziałam, domek. Tak, em, Muszę tutaj po poukładać wszystko, żeby no, nie było takiego bałaganu, jaki jest. Ym, no i lemoniady trzeba odłożyć, no bo lemoniady w święta, no to trochę dziwne, nie? Przynajmniej dla mnie. O, chyba przyjechały. Jesteśmy! O, no to dobrze, to dobrze. O, przyniosłaś mi te okulary, chociaż to zrobiłeś dobrze, dziękuję. Proszę, nie ma za co. Hmm, właśnie niestety wiem, że nie ma. E, tak. No to tak, e, co tutaj musimy zrobić? Upiec piernikowy domek! Tak! Dobrze, zrobimy to, tylko właśnie zauważyłam, że nie mamy świątecznych tych, świątecznego imbryczka. Bo czajnik na wodę to nam się raczej nie przyda. Zwłaszcza, że przyjadą twoi rodzice, kochanie. Czy moi? W sumie już nie wiem. Ani ci, ci? Ja nie wiem, ktoś powiedział, że będzie, drugi ktoś powiedział, że nie będzie, więc ja już nie wiem. Jajka. To się przyda na pewno, bo jajka pewnie będą. Toster się nie przyda. A co ze śniadaniem? Zjemy coś z Wielkanocy. Mamo, ale Wielkanoc była pół roku temu. To zjemy te jajka. A, nienawidzę jajek. A ja nienawidzę, jak tak marudzicie. Hmm. Kurczę. Czemu teraz wszystko chowasz do tej półki? I co tam robi mój portfel? Nieważne, nieważne, nieważne. Tak, to teraz tutaj e, szukamy świąteczny imbryczek. W sumie to też nam się nie przyda, nie będziemy żadnych robić chyba szejków. Chyba że ktoś z was ma ochotę, na, żeby robić jakieś szejki w święta. Mm, tak. Uff, z kim ja żyję? Czemu to podskoczyło, mamo? Nie mam pojęcia, pewnie wpadło do tostera. Jak wpadło do tostera? Co, kochanie, o co tu chodzi? Dobrze, nieważne. Przestańcie mnie teraz łapać za słówka, bo ja tutaj szukam tego psa. Co? Dobra, zamkniemy. Mamo, co ty robisz? Dobra, mam lepszy pomysł. Idę po karton. Ach. No, i jestem. I proszę bardzo, nie będzie żadnego problemu, to się napiję. Mamo, czegoś ty pijesz z imbryka? Eee. A właśnie, o, jak o imbryku mowa. Macie ten imbryk? No, ale my cały czas tutaj byliśmy. Czyli ja zdążyłam pójść po karton, a wy nawet tego imbryka nie przynieśliście? Ach, załamanie, po prostu mam załamanie. Z kim ja muszę żyć? E, kochanie, schowam do twojego pokoju, bo tak i tak tam nikt nie wejdzie. Po co ty ozdabiasz ten pokój? Tak i tak tam nikogo nie będzie. Tam jest taki burdel, że tam wstyd w ogóle wchodzić. E, no w sumie prawda. Przynajmniej nikt mi nie będzie wchodził do pokoju. Jej!
Nie wiem, czy ma się z czego cieszyć. Mamo, ja chcę robić piernik. Ja też. Dobrze, już. Tylko wyciągnę imbryk i te. I, i potrzebne składniki i gotowe. No dobra. Mogę wrócić do filmu? Już mnie nawet nie denerwuj. <laughs> To ja może usiądę przy stole? Tak, to ja usiądę koło niego. O, z kim ja tutaj żyję? Myślisz, że to najlepszy domek na świecie. Tak, a na pewno najlepszy z piernika. No, jest mega. Mm. No cóż, nasz cały dzień w sumie będzie pewien sprzątania i kończenia różnych rzeczy, więc no cóż, kochani. Buziaczki. Mua. No ile razy macie mówić? Przebierzcie w jakąś koszulę albo coś. Ale ja nie mam ani koszuli, ani garnituru, ani niczego. Jak nie masz? Coś się na pewno znajdzie. To nie, to nie, to nie. A, to też nie, to też nie, to też nie. Kupiłam ci ostatnio taką ładną marynarkę. Gdzie ją masz? Ale ja jej nie mam, no. Ty mi żadnej marynarki nie kupowałaś. Jak nie? Święta już są, a ty nawet tej marynarki nie masz. Kupowałam ją tobie. Boże, Boże, co goście pomyślą. Wiesz co, może my cię odeślemy jednak do jakiegoś, na jakiś obóz świąteczny czy coś. Aaaa. No cóż, no cóż, chodź na górę, pożyczysz od ojca. Ale mamo, on ma on dwa razy większy. I co z tego, nie interesuje mnie, to idziemy na górę. Już! A wy co tutaj tak stoicie i się śmiejecie? Wy myślicie, że co? Że czas na lotelni wygrałem i nerwy? Nie, wracać szybko tutaj, szybko się przebierać. Mamo, ja się boję. Tak, kochanie, my już jedziemy. Ja, ja myślę, przez tę całą święta się nawet przebrać nie zdążyłam. O, szybko, bo zaraz goście będą. No za jakie grzechy? Dobra, już szybko ogarniać się. Ja bym wam chciała widzowie pokazać. Nie wiem, czy dam radę tak na spokojnie. Ubieram taką sukienkę. Do tego to i jeszcze okulary z takimi oprawkami. Mam nadzieję, że ładnie wyglądam. A wy co tak w tej windzie stoicie? Już się przebrać zdążyłam i mieszkanie, więc zdążyłam ogarnąć. Szybko! Tak, mamo. Ty czemu ich odprowadzasz? No ja się przebrać chciałem. No to się tutaj przebieraj. Czy to może być? No może, może nawet musi, nawet pasujemy do siebie. No i w końcu chociaż jednym się zgadzamy. Siadaj na to, to i się, się nie ruszaj. Wiecie co, widzowie? Ja się boję. Tak się mamy teraz zaczęłam bać, że ja nie wiem. Że kurczę nie wiem. Ja jestem zły na mamę za to. O, wiesz, lepiej ten kwadrat. Nie będzie ci zimno w tym krótkim rękawku? Nie wiem, mama powiedziała, że mam to ubrać, bo czerwony będzie pasował do świąt. Co ja tutaj robię? No ja jest, wziąłeś ten, ten, krawat. Może weź sobie, czekaj, ja zaraz ci coś dam. O, tu masz jakiś. Tego ci nie dam. Nie mamo, ja tego nie ubiorę. Nie pyskuj ze mną.
Nie wiem, w najgorszym wypadku ubierzesz jedną z tych dwóch koszuli. Tak, najpierw tą ubierz. Oj, źle się w tym czuję, a to są. Dobra, zostaj w tej. Mamo, ja w tym wyglądam jak pajac. Powiedziałabym coś, ale to jest content family friendly, więc tego nie powiem. Teraz zostań w tym, bo jest dobrze, już przestań marudzić. A teraz idź na dół, bo zaraz pewnie goście będą. Chodźmy lepiej. No dobrze. A wy co tak powoli? Szybko, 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 szybko. Pewnie babcia już jest z dziadkiem, pewnie na nas czekają, o co oni sobie o mnie pomyślą. W międzyczasie mama się uspokoiła, usiedli wszyscy do stołu, mają ciekawą wie- wieczerzę, co nie? Wszystko, prawie wszystko tutaj ze słodyczy jest, ale no, no cóż, trudno, takie życie. No, w międzyczasie przyjechali dziadkowie, którzy w porównaniu do reszty osób mieszkuję- zamieszkujących tą posiadłość zostali bardzo miło przywitani. O, witajcie, witajcie. A co tak szybciutko? A no tak pomyśleliśmy, że e, po co później na łeb, na szyję się śpieszyć? Tutaj najlepiej tak. Ale nie ma czasu się tak śpieszyć, naprawdę macie jeszcze dużo czasu. No wiem, powtarzałem cały czas to Mariolce. No ale ona nie słucha. Jaką Mariolce? Jakiej Mariolce? A, no tak, nie, nie, nie słyszałaś? Twoja babcia u- po- usłyszała w jakimś tym swoim filmie, tym hiszpańskim, czy co tam ona ogląda, jakieś te swoje włoskie dziwne te, że Mariolka to jest, jest w top dziesięć najładniejszych imion polskich w roku, e, w tym roku, w którym ty się urodziłaś. Więc pomyślała, że na tą cześć będzie przez całe święta nosić to imię. Boziu, mamuś, co ty wymyślasz? Ach, już nie wymyślaj, już nie wymyślaj. Akurat to ty, mamuś, wymyślasz, no ale... Czy ja coś słyszałam? Nie, nie. No i dobrze. A teraz, gdzie macie tą Wigilię? A no w salonie, przejdźcie się za mną spokojem. Siu. Cześć. No dzień dobry, dzień dobry wam wszystkim. Mam nadzieję, że tutaj mamy jeszcze miejsce dla zabłądzonego wędrowca. Chyba jakiegoś przybłędy. Mówisz o psie? Co? Nie wiem. Głodny! A widzi ktoś jeszcze pierwszą gwiazdkę? Nie, ale właśnie ten księżyc zaszedł. O, są dwie gwiazdki. No to super, to jemy, kochani, to jemy. I życzę wszystkim smacznego. Możemy już prezenty. Ting, tong, ting, tong. A to kto? Może zbłąkany wędrowiec? Hm. No cóż, pójdę zobaczyć, kto to.
Hm. Proszę. Mama! Amelka, to ty! Mua, mua. Przyjechałaś! No oczywiście! Nie wybaczyłabym sobie, jakbym, e, jakby mnie ominęły święta poza domem. Och, to... Je... Nawet nie wiesz, jak się cieszymy. Jaki śliczny sweterek. Dziękuję. Bardzo. Widzę, że teraz wszyscy jesteśmy w komplecie, to chyba możemy zacząć jeść. O, witaj, Amelcia. Amelka! Mm, stęskniłam się. No ja za to mam testy. Karle jeden. E, urosłam dwa centymetry. Trochę mało. Kto tam mówi? Kto to mówi? A więc ich jedzenie w sumie wyglądało tak. Dajcie mi to! Mniam! Maja, zjadłaś całe ciasto! Sama je robiłam, to cała mogę zjeść. Proste. Ja ci trochę pomagałem. Mam ci to wyżygać, czy co? Ej, mama! No już nie kłóćcie się przy tym wigilijnym stole. Tak, później zaczęli jeść inne rzeczy, a później było... Nic nie było, bo wszystko zjedli. Chociaż w sumie nie. Było jeszcze trochę pierników. Dobrze, dzieci, dajcie mi tutaj proszę te talerze. Ja je pozbieram. A my idziemy na prezenty, a właściwie po prezenty. Tak, no nareszcie. Uwierzcie mi, że to, te prezenty są dla mnie najlepszą rzeczą. Co z tego, że w sumie dos- jako najstarsi dostajemy w sumie, w sumie dziadkowie też dostają zawsze jakieś fajne rzeczy, ale my w większości dostajemy jakieś takie najgorsze rzeczy, ale przynajmniej wtedy dzieci są czymś zajęte, więc to jest najlepsza część. No cóż, chodźmy na górę. W końcu choinka jest na balkonie. A pokazywała się widzom już? O nie, zapomniałam. Choinka właśnie, nie było mnie przy, przy ubieraniu. Kto ostatni przy choince, ten gapa. Ledwo udało nam się złapać tą windę. No cóż, jak mówiłaś, gapa. <laughs> Ej, po co wchodziłam jako pierwsza? Ach. Wow, ale śliczna. I jeszcze ma lampki. No, bardzo ładna. Pokażcie mi ją. Uuu, widzę, że ładniutka, ładniutka. Mama okulary. Och, dziękuję bardzo, dziękuję. Ech, po co nam ten parasol? Nie wiem, złóż go jak chcesz. Okej. To jest za mało świątecznie. Co? Jak ty to zrobiłaś? Ech, czar mamy w święta. Zgadzam się, kochana. <laughs> O, widzę, że tutaj dużo czerwonego teraz się zrobiło.
Dajcie mi usiąść, a nie. Dobrze, to kto zaczyna otwierać prezenty? Mogę ja? No oczywiście, w końcu ty przyjechałaś jako gość. E, w sumie do nas, bo już tutaj nie mieszkasz, więc goście mają pierwszeństwo. Jej! Dobrze, em, które jest teraz moje? To nie, to nie, to nie. Nie wiem. Abracadabra, czary i magia, które jest moje, wylosuję ja, a później może się okaże prawda. Jej! Ty! Nie, ale widzę, że ten jest dla ciebie. Jej, dziękuję. No to ten... O, ten jest mój. Nie, ten nie mój, ten mój. Otwieramy na trzy. Raz, dwa, trzy. Ale ładna kula śnieżna. Jej, to ta zabawka. Ja tak długo o niej marzyłem. Siupej, siupej, ui. Będę się nią bawił. To ja może pójdę, e, odłożę gdzieś ten, ten, tylko nie wiem gdzie. Połóż u siebie w pokoju. A no tak, bo ja mam swój pokój tutaj. Ale się stęskniłam. W sumie prawie się nic nie zmieniło. Hmm. Jestem. To kto teraz? No dziadkowie oczywiście. A my to już na starzy na prezenty jesteśmy. No właśnie, no, no właśnie. Może niech teraz Maja będzie. Widzę, że bardzo chce. Tak, tak. Tylko które moje, które moje? Hmm, dziwne, to chyba błąd, ale widzę, że na dwóch jest moje imię. Na tym i na tym. Nie wiem. Może jesteś ulubienicą Mikołaja? Wątpię. Ulubieńcem jestem ja, więc pewnie jedno dla mnie. Pewnie tak. To co, otwieram. Jedna. O, jaki słodki misiu. I drugi. Czekaj. Co tam ma być? Dostałam tą samą sukienkę, którą w tej chwili mam. Ty, Mikołaj, zreperuj się i to natychmiast. Wybacz mi, droga Maju, już jestem, już to reperuję. O, kim pan jest? Skąd się pan tutaj zjawił? Nie poznajesz mnie, droga damo? To ja, święty Mikołaj. Wybacz, Maju, ja tylko, mi pomyliły mi się paczki, to miało być do kogoś innego, ale renifer twój. Mam nadzieję, że ci się podoba. Tak, śliczne, śliczne. A tobie, że się podoba kula śnieżna. No, bardzo ładna. O, a tu widzę, że się bawisz z zabawką. Wy jeszcze nie otworzyliście, no coś trudno, trudno. A, ale kim pan jest? Jak pan się tutaj dostał? Ja już mówiłem. Jestem święty Mikołaj. Nieprawda, święty Mikołaj ma czapkę. No, akurat Rudolf mi zjadł. No cóż, w ogóle wiesz, że ten renifer był robiony tak, żeby wyglądał jak Rudolf? Ale akurat zabrakło nam czerwonej nitki, więc ma zwykły nosek. No cóż, ja stąd spadam. Nararara. Psiu! Co tu się od...
Pierniczyło. Okej, to było dziwne. Spotkam Mikołaja! Wow! Spotkaliśmy Mikołaja! Miko, Miko, Mikołaja! Okej. No coś, to może moja kolej, co? A ja mogę najpierw? No dobrze. To moje jest tu z przodu, super. Uuu, jest nowa gra do PlayStation. No to jeszcze lepiej. Tak, to teraz. Może ja, może coś dla mnie będzie? A które moje, które moje? No cóż, kochanie. Otwórz za mnie, mi się wstawać nie chce. No dobrze. Ulala, to już chyba wiem, kogo jest kogo. No widzę właśnie, dla mnie fajny dresowy zestaw, a dla ciebie taka kolo- ko- przezroczysta bluzeczka. Już sobie nawet nie żartuj, nawet sobie nie żartuj. <laughs> No szybko, przebierajcie się w to. Może innym razem. Z- zaniosę to do garderoby. Do, no, na szafkę. A to co tutaj robi? A tu sobie zamiast tej bluzki dam i gotowe. Spoko, dresów nigdy za wiele. A to co to ten jeden? Może dla dziadków? Nie wiem, dziwne z otworem? Ej, to albo mi się wydaje, bo słyszałam miałknięcie. Ej, mi chyba też. Otworzę może. A myślałam, że dziwnie nie może być. Mamy Pusina! My mamy, my mamy, ty już nie mieszkasz tutaj. Mogę wziąć baby Pusina? Spoko, ja wezmę dużego Pusina. A one są słodkie, mamy Pusiny! Jak do tego doszło? Dzisiejszy dzień jest tak zwariowany, że ja nie wiem, czy jakikolwiek inny go jeszcze pobije. Mamo, my żyjemy w świecie Toca Boca. Na pewno w następnym odcinku odwali się coś jeszcze większego. No cóż, mam nadzieję, że podobał wam się film. Mimo że był taki długi. Postaram się go jeszcze jakoś zmontować i pewnie wy już będziecie mieli krótszy. Bo aktualnie trwa on dwadzieścia sześć sekund. dwadzieścia sześć minut, dwadzieścia sześć sekund to było dobre. No cóż, jak tam wasze święta? Gdyby były komentarze, to bym wam powiedziała, koniecznie podzielcie się w komentarzach, no ale cóż, nie da się. Ja nie wiem, w sumie to sam na święta, bo nagrywam to dwudziestego trzeciego grudnia. Jutro jest Wigilia! No cóż, życzę wam udanych świąt, dużo prezentów, zdrowia, szczęścia. No i co? Buziaczki. Pa! A poza tym, Pusin, patrz jak on ma słodkie rumieńce. Pa, pa!